Dobra, dobra, brudny jest. No tak. Skończył się listek. Siemaneczko w nietypowym miejscu, że tak powiem. W czapce, nie wiem po co mi czapka, ale zaraz wychodzę na dwór. Aktualna może temperatura, przegląd w sumie to półtora tygodniowy, bo nie, albo nawet 2 tygodnie nie byłem tu. Piździ, nie wiem czy to słychać, ale strasznie dzisiaj wieje. Co podrosło w tym przeglądzie tygodniowym? A, temperatura. W tym momencie, gdzie stoi, jest teraz 14 stopni. Najniższa na tą chwilę zanotowana, patrz na tego LEDa, co się dymił i działa jeszcze. Zanotowana to, znaczy najniższa chwilowa to było z 5-4 stopnie. Chyba z razy, nie, sorry, 3 razy. 3 razy wiało w chałupę. Wiatr z tamtej, z południa w dom. Ale to jest nic, bo tam na parę godzin, tam 2-3 godziny. Aktualnie mamy styczeń, czwarty chyba, tak? Czy trzeci, czy czwarty, dobra, nieważne, mniej więcej. <laughs> Nie pamiętam. Temperatura taka, powiedzmy, nie takie, że raz spadło, jak mówiłem, tylko ogólna, tak średnia. Cykl 24 godziny to jest tak 10, 11 do powiedzmy 18, 19 max. I spada znowu do tych 10 dobowo, nie? I tak z tygodnia na tydzień. Także luks jest, wam powiem. Zobaczcie samą brugmansję trzykwiatową. Ona była atakowana już przez przędziorka. Pokażę potem, czym pryskałem, jak nie zapomnę oczywiście. Ale nic się nie dzieje, wszystkie pryskałem. Tutaj widzę takie coś zaczyna mi kwitnąć. Dopiero będzie kwitło, a to nazywa się tak zwane zapomniałem. <laughs> Mam gdzieś tu nazwę, zaraz znajdziemy. Wianecznik. Może się wyprostuje trochę. O, to jest wianecznik, także mamy styczeń, a u mnie dopiero zaczyna kwitnąć wianecznik. Szkoda, że nie mogę pokazać się wam z tym liściem tak z bliska, ale no może się da. Powiem wam, jest ogromny. Zwiastun kwitnięcia jeszcze nie ma, bo patrz ta, następna rura leci, już ma tak z 1,5 metra. <laughs> Także jest spoko. Musa Sikkimensis Red Tigerek wjechał już W szybę zaczyna się wyginać, nie ma objawów żadnych przędziorków. Także przypominam Wam wszystkim jeszcze obecnym tutaj takie sprawdzone bananowce do, no można powiedzieć, łatwego przechowywania w takiej szklarni. Czy nawet w piwnicy. Maureli nadaje się idealnie, no niech nie spada powiedzmy poniżej 5, bo to są wtedy no już takie ryzykanci, no chyba że jest w bardzo dobrej kondycji. Maureli, Sikkimensis, Basio, tak? No brugmansje to są zajebiste do zimowania, w ogóle widzicie. Pięknie pachną cytrynowo, tyle że są tam jakieś tam trujące, ale ja tego nie jem. Nie będę tego jadł. Tu następna brugmansja była przeatakowana, ale mam taki, mówię, sprytny środek. Tak samo tam widzę rosnąć zaczyna, a nie, to też jest Sikkimensis i z tyłu. No same Maureli, a tu macie Musa Grand, wróć, Weinte Kochol, no liść jest przepiękny. To są niedobory, ale to jest od przesadzania, tak? To też korzeni trochę naruszyłem, ale i tak, no liść jest piękny. Tu macie Grand Nine'a, też jest wielki, tam liść puścił, tu następny wypuszcza. Także też się nadaje, ale akurat te do szklarni, bo jeszcze go Musa Weinte Kochol czy Grand Nine, no nie testowałem. Nie testowałem po prostu zimowania ich, wróć, uprawy w gruncie. Nadal nie doczekałem się po prostu odrostów. Czyli mogę tyle stwierdzić, że one bardzo dobrze rosną w szklarni, tak? Musa yuanensis, Balbisiana w miarę w tym roku rosła w ogrodzie, ale ogólnie no tak słabo jak na żuławy. Wiadomo, w tych cieplejszych rejonkach, gdzieś tam gdzie mieszkacie pewnie, to i spoko w miarę rośnie. Papaje jeszcze się trzymają. Na razie nie widzę jeszcze jakichś tam zgonów, aczkolwiek o tam na środku będzie widać. Jeszcze jest ok, raz zapomniałem, zapomniałem poddać, ale na to wychodzi, że lepiej przesuszyć, bo jak na razie kij stoi, nie jest miękki, że powiedzmy ma zdechnąć. Co tutaj? Ogólnie no tylko tamto podrosło. Stan, jak widzieliście, jest spoko, trzyma się to jakoś wszystko. Tam są same Sikkimensis nogi, chwila, bo schodzę po drabinie. O! Wszystko jest ok na razie. Też popuszczały liście, oczywiście welutiny cały czas rosną. Podniesienie temperatury to po prostu był strzał w dziesiątkę. Także jak budujecie jakąś szklarenkę, starajcie się trzymać te minimum 10 w nocy, za dnia do tych 18, ale wiadomo, to jest chwilowe. No chyba że wyjdzie słońce, no to wtedy macie tutaj cieplutko. O, cytrynka Majera chyba, jak się nie mylę, znowu będzie owocować. Tak, Majerka, gdzie ma już owoce, trochę jest niedoboru albo przędziory. Nie, nie ma przędziorków. Bo po prostu no w zimę nie daje takim koksu. Ogólnie teraz zaprzestałem jakiegokolwiek nawożenia czegokolwiek. No dobra, troszeczkę brugmansją dawałem. Teraz Wam pokażę przykłady Próbowałem miesiąc temu ukorzeniać brugmansję. Ponad 100. Dałem je na ten, na boiler. Ze 40 woda miała 37, prawie wszystkie zdechły, ale to co odratowałem, wsadziłem do doniczek i znowu nie wiem, co mam za odmianę, jedynie variegata, to wiem, co to jest. Zobaczcie, jak pięknie one w domu sobie stały, tak? Kurde, będzie się trzęsł, jakbym piła, ja nie piję. O, tu jest variegatka, czyli dwubarwne liście. I zobaczcie tą soczystą zieleń i tak, bez żadnego doświetlania, nic z tych rzeczy. To tylko i wyłącznie rośnie w tej ziemi humus albo mastera sadziłem, nie pamiętam już, ale one podobnie działają. Że mają ten znowu start i nawet jest zima i widzicie, no piękne są, dla mnie to są przepiękne liście. Fakt faktem są słabsze, ale kolorystycznie luks. No, bambaryłki, patrzcie, cały czas dojrzewają, czyli cytryna skierniewicka. O, tutaj i tutaj, tego nie pokazywałem ani razu jeszcze. O, tam sobie wielka taka bomba wisi. Chyba największa. O kurwancka. Coś ty zrobił, baranie. No to teraz macie. Na żywo. I wiecie, co jest najgorsze? Nie da się tego zjeść. Szkoda. Ona będzie... Ale coś ryło tam w środku, zobaczcie. Będzie leżeć, dojrzewać, ale ona nie będzie już miała tego smaku, bo już raz tak zepsułem, no i znowu tym razem <laughs> na żywo widzicie, jak spieprzyłem. Ale tam wisi ich jeszcze, zobaczcie. O, tu jest bardzo dojrzała. <clears throat> Ale one... Skierniewicka ma to do siebie, że ma sama spaść. No zrąbany czosnek, nie? Takie to wygląda wielkie. Maurelaski od Karli rosną ładnie. Od Krzysztofera spoko, trzyma się, na razie pauzuje, nic mu tam się nie dzieje. Jak wyglądał, tak wygląda. Papugi żyją. Kurde, no ale zostawię to, mimo to wezmę to do domu. Kij tam będę czekał długo, długo, może nie, ale wątpię, bo już raz tak zrobiłem i były niedobre te cytryny, nie było. Z pomidorem test w tym roku nie udał się, nie wiem, nie puścił korzonków, ale mniejsza o to. Palemki na razie jak były, tak wyglądają. Cały czas ładnie wygląda sobie begonia, ta nie, ta Maja, czy któraś tam, cały czas ma wybarwienia, tyle, że troszeczkę się może wyciągnęła. Cykas rewolutnik, to się <laughs> kurde raz, to się zmienia raz na pół roku. Jak wypuści te pióropusze następne, nie? A tak jest cały czas tak samo. No. A tutaj, co tu mamy? A to Basiok tu puszcza liścia. No, tu wyłazi. Obsypane wszystko ziemią, tak jak było. Zdechlaczek Maureli, który już umierał w sezonie, rośnie pięknie po przesadzeniu do dobrej ziemi z tej, właśnie znowu nie wiem, chyba do Mastery jeszcze poszedł. Także jest nadzieja, że w tym roku zacznie ładnie rosnąć. I tam jest papaja, która ma chyba brak wody. Bo tak samo liście, tak jak mdleją. Chcę to zobaczyć. Nagrywa się jeszcze? Gadam, gadam.
Jeszcze dzisiaj chciałem nagrać o kompoście moim z liści bananu, wiecie. <laughs> Mało kto tak robi. Chcę zobaczyć, jaka ziemia będzie. Nie. Korzeń jest spoko. Niech sobie może tak będzie. Zobaczcie. Papajka. No na tą chwilę, naprawdę na styczeń, a już będą dni coraz dłuższe są, to naprawdę się trzymają. Jeśli to się uda, to ja myślę, że... O, w mordę! To ja myślę, że pojem sobie owocków. Patrzcie. Już są kwiatki. Wiadomo, one się pewnie jeszcze nie utrzymają, ale jeśli już mają kwiaty, są zdatne do owocowania. Zajebiście, zajebiście. Czyli mogę się coś doczekać. Skierniewicka. Zobaczcie, co się dzieje. Nie dość, że owocują tam, tamta owocuje, ale jeszcze tak chyba nie puszcza. Ale ta, co nie owocuje właśnie, to no to będzie owocować. I pamiętajcie, drodzy oglądający, to nie ma tak, że <clears throat> cytrusy wam zakwitną i wszystkie utrzymają. Nie da się. Skierniewicka zakwitnie na przykład 300 pąków, a utrzyma 7 ładnych, dorodnych. Tych, co zepsułem. Cytryn. Tak samo jest z innymi cytrusami, bo to są jednak doniczki, są małe krzaki, tak? No, chociaż no pięknie pachnie, no ale co? Zepsułem. No, brugmansja ok. O, zobaczcie, pryskałem. Widzicie? To są zdechnięte robaki na brugmansjach. Także, albo jeszcze se żyją, bo tu z rana chyba sobie siukłem. Takie brązowe dziadostwa. Pokazywałem już wielokrotnie, no dobra, ze 4 razy, no czy 3. Tym pryskam i działa, nie? Substrat długo działający polysekt. Nie robię reklamy po prostu. No działa, no kupiłem. Może tak wolniej, żebyście sobie mogli przeczytać. Kupiłem i działa, no. No dobra, jeszcze na chwilkę do piwnicy zobaczymy. Miałem przesadzić te, spryskałem je od robali, na razie spokój. Od przędziorka. Wodę zakręć, chłopie. O, flaszka. Patrzcie, co tu się dzieje. Jest spoko. Teraz tak, jeśli ktoś się martwi, że mu brugmansja rośnie i ma takie blade listki i odpadają te listki, co z tego? Wyrosną nowe. Nie przejmujcie się w ogóle. U mnie jest tak cały czas. Widzicie, to jest brak światła i są takie bladziuchy. Żółta dwupienna ma trochę liści. W ogóle musiałbym ją trochę polać. Tam coś tu zaczyna wypuszczać. Wariegatka. Co się dzieje? Co tu jest? Eskulenta. Dopiero liścia puszcza już styczeń. No są powyciągane, wiadomo, ale to se przetrwa. Ja tu po prostu nie będę kombinował, nie będę doświetlał, chcę testować teraz tak, żeby sobie po prostu Ułatwić, nie kombinować, wiecie. Jeśli da się, przetrwa tą zimę sobie tutaj. Tutaj jest teraz za ciepło w sumie. Tu jest teraz 17 stopni. Jeśli to przetrwa wszystko, nawet jak się powyciąga i wsadzę i będzie ładne w przyszłym sezonie, no to na cholerę to doświetlać. Szkoda pieniędzy na to, nie? Jak tam? Tak, ten piec wszystko grzeje. Dzięki temu piecowi żyją te sobie roślinki i w domciu mam ciepło. Tak. Dobra. Dziękuję wszystkim za uwagę. Także pytajcie, jak coś tam wiecie. Przeoczy człowiek, kurczę. No nie pamięta się wszystkiego, czy co tam kto jeszcze pyta. To zawsze można pod filmami się pytać, tylko proszę nie męczyć mnie na maila. Po to są filmy, pod filmami treści, tak? I tyle. Bo kurde, tyle co ludzi pyta, wszystko jest nagrane na YouTubie. Naprawdę, o uprawie od A do Z. Jak ktoś znowu pyta to samo, to można dostać śruby. <laughs> Dobra, dziękuję pięknie. Może z tym kompostem jeszcze dzisiaj zwalczę, bo to byłoby trochę ciekawe, bo muszę rozebrać dolne partie desek. Bo tam widać nowe deski, tam na końcu samym leżą sobie, jest kompost taki wielki i muszę po prostu wybrać, bo to już dwu-, trzyletni powiedzmy jest ten. No jak to się mówi? No ziemia już, wiecie, już przerobiona już tam ziemia i wszystko się tam wywalało co z ogrodu, ale dużo liści szło od bananów i właśnie chcę zobaczyć, jaka ta ziemia będzie wyglądać. pH gleby może zmierzymy. Zobaczcie, jak brugmansja cały czas trzyma takie coś. Bokiem pokażę. O, widzicie? Tu będzie pewnie miliardy tych, miliardy, setki <laughs> nasion w środku. Jak oczywiście dojrzeje. O, takie coś jest też tutaj, tylko w postaci dużo mniejszej, nie? Takie coś się zrobiło. Dobra. A co tam może u tego dziada, co jeszcze, kurde, owocuje, czyli Helens Hybrid. Nic się nie zmienia, cały czas jest to samo, są banany, takie malutkie i to na tyle. To na tyle. Idę zrobić film. Na razie. <laughs> Nie, kurde, nie świruj się, już nie reklamuj. Baranie. Toksan wpłynie. Wyobraźcie sobie, naniosłem tu ziemi, pod spodem jest szambo. Niestety tak budowano kiedyś. I non stop mi tu ryją, wyrywają dziury, kopią. Trzeba polać. Kupiłem teraz w płynie. Chlebek przyniosłem. No nie, no muszę coś zwalczyć, bo jest tragedia. Ptaki są, to są szczury, myszy. Masakra. No.